Zapraszam Was do maratonu Indiana Jonesowego. Witam w pierwszym odcinku maratonu Indiana Jonesowego. Dzisiaj zestaw Lego Indiana Jones Obława w rzece. Pudełko prezentuje się w ten sposób. Ja go kupiłem na Allegro. Znaczy rodzice mi kupili na urodziny yy, rok temu. Yy, no, zestaw pochodzi z części Królestwo Kryształowej Czaszki. Yy, no. Przedział wiekowy jest, mogę się tym bawić. Ło, super. Nie no, oczywiście nigdy się nie martwię tym, ale yy, tutaj mogę być jeszcze bardziej spokojniejszy. siedem sześć dwa pięć, numer katalogowy. Tutaj macie jakąś fajną tę nalepkę z ceną. Ja tego nie kupowałem w sklepie, ale po cenie wydaje mi się, że to jest smyk. W tamtych czasach kosztowało to około osiemdziesiąt złotych, tutaj dosyć droga cena, ale jak już mówiłem, ta, meta, ta metka z ceną przypomina mi nalepka ceny za smyka. A tam jest drogo. Tył opakowania też bardzo ładny. Widzimy funkcje y, zabawowe, że można wykatapultować tą sieć na trzy kroki, nie? Jak to zrobić? Po kolei. Odwołanie do strony internetowej Lego. Reklama najlepszej gry na świecie. Lego Indiana Jones The Original Adventure. Nie grałem, ale jak oglądam y, playgame'y, jak inni grają, no to ja wiem, że to, to jest najlepsza gra, nie? To tam, no, nie, nie ma mowy, żeby było inaczej. Yy, no jak będzie, to kupię, no, na O L X-ie. Na O L X-ie jest masa ofert, ale no... <laughs> Ja tam zwlekam często. Z małych rzeczy mamy dwa czerwone węże, ale uciekajcie tu, bo Indiana Jones was nie lubi. Motoróweczka z dwoma wiosłami, którym może się wspomagać ten y, kierowca, radziecki żołnierz. Y, tutaj ma y, do strzelania, obrotowe, nalepki. Widać serlica chyba jest tutaj i numer katalogowy zestawu w tym miejscu, jako też numer produkcji, tak wykorzystano, tak się robiło. Jest silniczek, o, tutaj mamy kalnister. A, tu mi coś odpadło. E, mamy ten kalnister zrobiony z rewolweru jako e, rączka.
Fajne. Muszę przypomnieć, że dwa tysiące ósmy rok to były naprawdę piękne czasy. A i przeniósłbym się do tych czasów, nakupował gadżetów z Indiana Jonesa, bo nie wiem, czy wiecie, ja bardzo lubię Indiana Jonesa. Kiedyś bardzo dawno na moim kanale było omówienie bardzo dużego moca, ale jeszcze nie umiałem y, montować filmów i to wszystko jest podzielone na wiele części. I teraz pokażę wam może wznowienie tego filmu, ulepszenie w związku z maratonem. Dobra, jak się powinno tą siatkę zakładać? W ten sposób i zaraz zobaczymy sobie, jaki to jest efekt. Yy, dajmy sobie jakąś minifigurkę, na przykład Marion Randerwort. No i sprawdzamy, jak to jest. No, no fajnie się katapultuje. Może troszeczkę bliżej powinniśmy postawić. O, teraz. No, jest fajnie, można to fajnie się bawić. Z tyłu w drzewie ukryta skrzyneczka, drabinka, wszędzie, wszędzie zarośnięta. Tutaj ten karabin, piu, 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 z magazynkiem w ten sposób, kubeczek. No i bardzo dobrze, trzeba sobie czasem popijać, bo zasycha w gardle. No, tutaj mamy, to jest radziecki żołnierz także z inną minką niż tamten. No i drzewo jak drzewo, prawda? Dalej amfibia, którą Indiana Jones zabrał radzieckim żołnierzom. E, tutaj też mamy pistolet z magazynkiem, znaczy karabin chyba bardziej. E, radzieckie oznaczenie C C P. No, no teraz to by Lego tego nie dało, to by nie przeszło. Takie fajne nalepki, tutaj też fajne nalepki. Z tej strony także. Jeździ bardzo fajnie, super, można się tym bawić, sam się fajnie tym bawię. Oj, światełko mi odpadło. To zaraz po nie pójdę. Tutaj zapasowe koło. Dobra, lepiej tego nie odczepiać. E, kalnister tak samo, bardzo fajnie, nalepkowy ten jest element. E, no i minifigurka Indiana Jonesa, jedna z moich bardziej ulubionych minifigurek. E, no, witam, widać kaburę. W ogóle ciekawe, jak wam się spodobał wstęp do tego maratonu. Beach, który strzela. Ja byłem zawiedziony, że go nie mogła, nie można układać. O, na przykład by został w tej pozycji, ale nawet fajnie, bo dzięki temu możesz strzelać. Ten bicz, wydawać fajny dźwięk. I to mi się bardzo podoba. Widzimy krzesełka, kierownicę. E, tutaj jakieś zegary, bardzo fajny element. Posiadam już takich trochę, tak mam chyba ich, nie? E, hamulec chyba, jakaś dźwignia. E, tutaj e, jakiś taki e, zawinięty prezent.
Eee, coś tam mają ukrytego, może, może koc jakiś tutaj zawinięty, nie wiem za bardzo. No i bardzo ładne światełka. No, taki zestaw teraz wiecie co, bardzo miło mi się omawia. Eee, tutaj mamy szybę naklejaną, ale mi tak nie bardzo nie przeszkadzają naklejki. Nie no, przeszkadzają mi, przeszkadzają jednak. Dobra. Życzę Wam wszystkim miłego dnia. Jeżeli zestaw Wam się spodobał, no to bardzo fajnie i piszcie, czy w ogóle chcecie dalej yy, no, tą serię kontynuować, Maraton Indiana Jonesa. Yy, no jeszcze zapomniałem o tym krokodylku. Mam nadzieję, że mi wybaczy. No i to jest ten starszy typ krokodylka. Sympatyczny bardzo. Ale wolałbym się nie spotkać mimo wszystko. I ogon jest na stałe wmontowany. No i fajnie, a teraz to ten element mamy ten taki pin. No i on tam. No i, no i czasem go tam wyjmuję, żeby go użyć lepiej, żeby nie było. Bardzo ładny krokodylek, super. Ma szczękę smoka. Teraz mogę się z wami oficjalnie pożegnać. Cześć, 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 miłego dnia życzę wam.